Siema, jak już jesteś na tym filmie, to zostaw łapeczkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Będzie mi niezmiernie miło, a nie przegapisz kolejnych materiałów. W dzisiejszym odcinku po wylądowaniu musimy wstrzymać oddech oraz zlutować wszystko, co się da, tylko i wyłącznie na wstrzymanym oddechu. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Tutaj jeszcze macie zwycięzcę z poprzedniego filmu, a w dzisiejszym odcinku jest coś nowego. Uwaga, słuchajcie, na filmie w tym momencie szukacie przedmiotów, czyli na przykład będzie woda sobie latała gdzieś. W trakcie filmu to bierzecie z niej pierwszą literkę, czyli W. Wpisujecie do komentarza, no i tak po kolei, po kolei wyjdzie wam jakiś wyraz, pojawicie się właśnie tutaj na ekranie, może ty właśnie wygrasz. Warto wziąć udział, oglądaj do końca i może wygrasz Paysafe Carda, kto wie. Także uważnie szukaj literek, mordo, i miłego oglądania. Pamiętaj o łapce w górze oraz subskrypcji, bo bez tego niestety nie wygrasz. No i pamiętaj jeszcze o kodzie Szymek, bo bez tego również nie wygrasz. Dobra, trzymajcie się, miłego oglądania. Słuchajcie, lecimy na zalew. Nie mam żadnego pojęcia, gdzie wylądujemy, ale Vulpix mi zaraz będzie zatykał nos. I uwaga, jeszcze nie wylądowałem, spokojnie. <laughs>
Dobra. Możecie napisać w komentarzu, ile wy byście wytrzymali bez oddychania. Ja bym tak wytrzymał około 40-50 sekund może. Także no, piszcie w komentarzach. Chętnie poczytamy. Na razie spotykasz nubów, Szymek.
Nie dam rady już dalej. Ale słuchajcie, no nie mamy aż takiego złego lootu, tylko leczenia nie mamy. Dobra, leżysz, elo?
Przeszukaj go, przeszukaj go.
Co?
Przeszukuj tych leżących.
Czekaj. Co ty mówisz?
Przeszukuj leżących.
A, dobra, spoko. Faktycznie ja zapomniałem wam dodać, słuchajcie, że gramy solo na duo. Mamy 4 fragi, ale nasz loot no nie jest jakiś najlepszy. Także też musimy uważać.
Będzie edytował.
O nie!
Ale fart.
<laughs> Wysadził się sam RPG-iem. Bandaże to nasze jedyne leczenie tak naprawdę, no. Elo! Elo, żegnamy, dawaj macy tylko. Ja stąd zawijam, bo się ludzie odrodzili na busie.
Mieszkaj.
Czyli bandaże możemy, taktykale możemy, wszystkie, tylko zielone, wiadomo. <laughs> C4 możemy dużo. No loot mamy średni, bym powiedział. No ale słuchajcie, jeżeli chcecie po prostu więcej challenge na moim kanale, to 3000 łapek i możemy nagrywać. Nie wierzę. Siema! <laughs>
Ale nubek.
O nie, on ma 0, ale jeszcze może mnie porobić w sumie.
Dobra, leży, porobieni. 7 fragów, słuchajcie, z samym pistolem i samą pompą taktyczną, więc lecimy dalej. O, chłopa mam, słuchajcie. O, widzę, że tutaj też chyba. O nie, mam 0.
1 HP.
Porobiony! Easy! Jeszcze miał paszaki, no ale nie mogę ich wziąć, dobra. 1 HP? No to nieźle. O, gościu z Tommy Gunem! Przemyślcie to, Epic. Bo Tommy Gun w tej grze jest... Okej, słuchajcie, więc będziemy lądować na platformie i mamy 30 sekund, na 30 sekund, no, lutujemy. <gasps> Okej, będziemy grali samą pompą.
Okej. Ciekawe.
<laughs> Bo mam leczenia dużo w sumie, ej, no. Bandażownica do leczenia, małe poty i duże poty. Także słuchajcie, już widzę ludzi. Z metalu ktoś tutaj budował. O, jest tutaj nasz koleżka. Jezu, to jest najgorsze, że gramy tylko tą pompą, nie? Słuchajcie. Elo, giniesz! Manu P zginie, słuchajcie, musicie za co zostawić łapę. Ja biorę tylko macy. Oczywiście potki z niego możemy wziąć, bandażownica tak samo, możemy się leczyć. No chyba tak.
Najwidoczniej kolejny.
Okej. Ja się muszę uleczyć, mordko, weź wychilluj. Siema! Chcesz się bić, widzę. No dawaj, dawaj, edit. Elo! Leżysz porobiony.
Ale go porobiłeś, nice. W sumie to mogę zobaczyć, jak ja długo wstrzymam oddech, wiesz? Bo na przykład widzowie w komentarzach też wy możecie pisać, ile czasu maksymalnie wytrzymacie.
Ej, w sumie możecie, słuchajcie, pisać, ile wytrzymacie sekund, może nawet ponad minutę w komentarzach. Spróbujcie teraz, tylko się nie zabijcie. <laughs> Vulpix też spróbuje, będzie liczył, zobaczymy, ile Vulpix, mój brat, wytrzyma. Zaraz powiesz, tak? To dawaj, 3, 4. Nie dość, że ja mam jedno, jakby jednym wdechem musiałem zlutować wszystko, to jeszcze gram tym. Znaczy, no jedna broń challenge. Dobra, jak tam Vulpix? Vulpix widzę, że już tu się trzęsie, kurde. Dobra, zaraz się dowiemy, ile tam będziesz miał. Czerwony cały czat, czerwony cały. Ile?
45.
Ile?
45.
To mega dużo, 45 to jest mega, mega, mega dużo. Ja mam także raz więcej, raz mniej. Okej, słuchajcie, mamy... Ole spocuch. Jezu, dostał 80, jest git. I on ma RPG. Tak, on ma RPG.
50.
Serio?
50 mi się udało.
No elo, na biało i leżysz. Słuchajcie, gramy samym lutem na jednym wdechu, więc musicie za to zostawić łapę. Okej, Vulpix mówi, że właśnie wytrzymał 50 sekund. <laughs> Da, jak dojdziesz minutę, to szacun, naprawdę. Dobra, w tym momencie bez oddechu weź zrób i no spróbuj wytrzymać jak najdłużej, ja sobie dojadę typów, okej?
Dobra, jak jest powyżej 40, to ja się zaczynam trząść i wtedy mi się lepiej wstrzymuje oddech.
Tak. Dobra, licz sobie.
Dobra, no.
Ludzie też sobie będą liczyć, możecie sobie z nim rywalizować.
Raz, dwa, trzy.
On właśnie go zabił, typek. No elo. Po kewie, żegnamy pana. Ale on jest spocony czat. Po 30 po kewie. Dobra, dawaj, wychyl, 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 wychyl. O kurde. Ale mam biało, ale mam biało.
O, kurde, 40.
Nie ma uciekania na górę. Ile?
40.
No to słabo, dawaj, Vito.
No, nie udało mi się. Siądą zaraz.
O kurde. Ale mi dał laser. Nie! On ma Tomikana, czat. Porobiony! Najlepsze jest to, że jest kolejny, ale mamy plusy.
Zabiję.
Ponieważ mamy 50, którą możemy akurat wziąć, więc jest kozacko.
Chory. Głowę, uciekaj.
Nie!
Jest! Jezu, jaki jesteś koksem.
Jeszcze go porobiłem, co tu się dzieje? Okej, dawaj, dawaj, edytuj, no gościu, chodź tu na dół do mnie. Czego się boisz? Żegnamy pana. O, kolejny idzie. Naprawdę, mam tak dużo maców w tym momencie.
54. Coraz bliżej, widzowie.
Co 54?
Sekundy.
Czekaj, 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 bo muszę się skupić. Widzowie, zostawcie łapę w górę i go porobię. No i elo, żegnamy pana z tej giereczki komputerowej.
Nice.
A właśnie, to są 50, super. 3 50, ale elegancko, słuchajcie. Mamy wszystko w tej gierce. Jakiś dinozaur, kurde, co to ma być?
Dobra, to jest bot. Albo nie?
Nie no, lubię tego skina, ale tego gościa nie lubię. Szanujmy się. On ma C4. No właśnie, on ma C4. Kolejne. No to ładnie. Stary, ile ty masz C4? Nie. Tu jest mnóstwo was.
Dobra, to jest ta choinka.
Okej, żegnamy choinkę chyba. Okej, dojeżdżamy go, słuchajcie. Zdenerwował mnie. Dostał 70, cyk. No i ziomeczku. Żegnamy pana na Cicim. Kończymy ten odcineczek, słuchajcie, no bo trzeba ich wyjaśnić. Dobra, chodź tu. O nie, fall damage, najgorzej.
Dobra, łatwo.
Dziękuję bardzo. Myślę, że challenge udany. Chyba nie wziąłem żadnego itema, nie? Miałem normalnie cały czas małe potki.
Nie.
No, także podsumowując, Vulpixa rekord 50 sekund, tak? 50 sekund? Mój nie wiem ile, mogliście sobie policzyć i wy napiszcie w komentarzu, ile sekund wy wytrzymacie. Ja wam będę przypinał serduszka, no i oczywiście napiszcie ciąg znaków i może wygracie PSC.
54 było chyba.
Dobra. To tyle z tego odcinka, dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, pa pa i pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja, otrzymek, elo.
54.